Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem.
Na swoje wejście.
Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc,
Na swoje światełko.
Pastuszkowie od swych trzód biegną wience zadziwieni. Za anielskim głosem gdzie się spełni cud.
Uśmiechem radości witamy w przedszkolu, przybyły dziś gości. Patrzcie, patrzcie, jaka szopka, cała w białych, srebrnych kropkach. Nad nią gwiazdka jak ze szkiełka, no to zróbmy dziś jasełka.
Popatrz, jak na szybach mróz maluje Aniołki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki, świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurach fikają koziołki. Fikają z radości, że będzie się gościć na święta kolęda, kolęda. Skrzydlate aniołki fikają na chmurkach, czy to śnieżek leci, czy anielskie piórka? Czy to śnieżek leci, czy anielskie piórka? Świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurach fikają koziołki. Fikają z radości, że będzie się gościć na święta kolęda, kolęda.
Pastuszkowie siadają. Pastuszkowie siadają. Pastuszek siada.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy, wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, tak inny, tak oczekiwany. A zatem prosimy, niech każdy posłucha i w radosnym nastroju nadstawi ucha. Gdzieś tu diabeł się zapodział.
<laughs> Hej, przedszkolaki! Jestem złym diabełkiem, zaraz kogoś dziubnę moim widełkiem. A? Co wy na to? A? Od lat wielu chodzę, straszę, namawiam do złego, lecz nikt mnie nie słucha. Jestem do niczego. A może wam opowiem o pewnym zdarzeniu, o którym się przypomina w każdym pokoleniu. Więc wygodnie siadajcie i mnie słuchajcie. Jak nie chcecie, żebym dziobał, to nie gadajcie!
Co ty tutaj robisz? To ja miałam opowiadać. Zmykaj do piekła, przestań przeszkadzać.
<laughs> Nigdzie nie idę! Ja tu zostaję! Konia ałowemu nic nie czaję.
Taki z ciebie, diable kozaczek, zaraz cię przegonię w drobny maczek. Albo mam pomysł inny. Użyję święconej wody, będziesz miał, diabełku, trochę ochłody.
Ratunku, moje futerko i uszy włochate! Mój Brzuszek i ręce kosmate. Wszystko jest mokre. Idę do mamusi. A ciebie, aniele, jeszcze diabeł skusi.
Diabełek przegoniony, więc zaczynamy, jasełka, nasze przedstawienie. Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Idą do Betlejem.
Na dwa.
Ciemno wszędzie, zimno wszędzie. Józefie kochany, co z nami będzie? Józefie kochany, ja już nie mam siły. Może zapukasz do kogoś, by się dla nas drzwi otworzyły.
Jesteśmy z Maryją bardzo zmęczeni. Dajcie nocleg, choćby w sieni.
To nie karczma, nie gospoda. Idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Odmówili.
Mówić szkoda, tu są jeszcze inne domy.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi. Przyjmijcie Pannę Maryję. Dajcie nocleg, choćby w sieni. Jesteśmy bardzo strudzeni.
Jestem biedną gospodynią, lecz gościnność prosta każe prosić gości prosto z drogi. Nawet w bardzo skromne progi. Mam w stajence trochę siana, to prześpijcie się do rana.
Jak ja się odwdzięczyć mogę?
Chodźcie za mną, wskażę drogę.
Kamień spadł mi z serca, znaleźli schronienie. Co się działo dalej, będzie w drugiej scenie. Już posłanie Józef siana przygotował, za gościnę bydlętom pięknie podziękował. Lecz nie zasnął tej nocy, choć bardzo zmęczony, oto Jezus został narodzony.
Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała. Do serduszka cię przytulę, kolędę zaśpiewam czule. Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu,
Lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Kochane aniołki, idźcie pasterzy obudzić.
To ściągnij. Ściągnij. Ściągnij.
Idziemy.
Idziemy. Idziemy.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Panie pastuszkowie, słuchajcie nowina, tam w stajni na sianku leży Bóg dziecina.
Pastuszkowie wstają.
Witaj.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie. Kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi.
Bracia, patrzcie jeno, jaki piękny widok. Razem do Betlejem trzej królowie idą.
Gwiazd nie widać, ale ta jedna nam drogę wskazuje.
Gwiazda nam drogę wskazuje.
I do dzieciątka kieruje.
Niesiemy z ochotą,
niesiemy w darze
mirrę, kadzidło i złoto.
Zimno.
Nawet nie poczułam.
Ciemno.
Zobacz, Józefie, oto gwiazdka świeci. Rozchmurz czoło, Józefie. Słyszysz, gdzieś śpiewają dzieci.
Zostań, Jezu, mym braciszkiem, podzielę się z tobą wszystkim.
Dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego, dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego.
Tam
Zabawki, tam słodycze, babcie, dziadka ci pożyczę, podzielę się mamą, tatą, pod braciszkiem moim tatą, podzielę się mamą, tatą, pod braciszkiem moim tatą. Mogę cię na rączkach nosić, nie daj się Jezuniu prosić. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz sypiał ze mną sobie. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz sypiał ze mną sobie.
Oto koniec przedstawienia, które z czasem wciąż się zmienia, odsłaniając nam od nowa starą prawdę w nowych słowach. Niech historia ta prawdziwa pozostanie wiecznie żywa. Przyjmijcie.
Od nas serdeczne życzenia, niech się wam spełnią wszystkie marzenia. Niechaj radość ta świąteczna trafi w każdy kąt, a my wam życzymy wesołych świąt!
Teraz poprosimy wszystkich aktorów o ukłon jeszcze raz.
Brawo!
Bardzo dziękuję naszym małym aktorom, krasnoludkom. Tak, dziękuję krasnoludkom za piękne przygotowanie się, udział, jak również dużym aktorom. I dla nich najbardziej ogromne brawa. A teraz zapraszamy na poczęstunek na górę.